Dzień dobry, witamy Was serdecznie w kolejnym instruktażowym filmiku. Ja nazywam się Michał Pernak.
A ja Julia Wójcicka.
Jesteśmy instruktorami w Miejskim Klubie imienia Jana Kiepury w Sosnowcu i zapraszamy Was na kolejną część naszych tanecznych zajęć. Dzisiaj zajmiemy się tangiem, ponieważ w ostatnim filmiku, tak naprawdę w pierwszym filmiku, który opublikowaliśmy, pokazywaliśmy Wam, jak wygląda prawidłowa sylwetka tancerza, wspominaliśmy też o ramie, jak znajdują, jak ustawione są poszczególne części naszego ciała, więc dzisiaj pominiemy już ten aspekt, tylko nauczymy się samych kroków, mianowicie zajmiemy się dzisiaj tangiem. Pokażemy Wam bardzo, bardzo krótką choreografię. Nie jest ona bardzo skomplikowana, krok po kroku pokażemy Wam wszystko. Ja będę pokazywał męskie kroki, pani Julia będzie pokazywała damskie kroki, tak żebyśmy wszyscy mogli w jak najkrótszym czasie, jak najsprawniej nauczyć się tych podstawowych kroków. A więc przechodzimy już do pokazania Wam kroków. Będziemy wszyscy tańczyli na lekko zrelaksowanych, na powiedzmy ugiętych kolanach. Ok? Tango tańczymy już na ugiętych kolanach, nie tak jak w tańcach swingowych troszeczkę wyżej. Tango znajduje się troszeczkę niżej w kolanach. I uwaga, kroki będą wyglądały w ten sposób. Pani Julia od razu będzie pokazywała damskie kroki, które są również bardzo proste. Będziemy tańczyli dwa kroki do przodu, panowie od lewej nogi, panie od prawej nogi do tyłu. I krok, krok. Ok, pokażemy jeszcze raz. I uwaga, i lewa noga, prawa noga. Ok? To są nasze pierwsze kroki odnośnie tanga. Następnie będziemy tańczyli otwarcie do pozycji promenady. Czyli znajdujemy się w tej pozycji, panowie prawa noga z przodu, dziewczyny prawa noga z tyłu i w tym momencie panowie lewa noga wędruje do przodu, tak jakby chciała skrzyżować ścieżkę, którą podąża noga prawa. I u dziewczyn jest to analogicznie, prawa noga krzyżuje nogę lewą. Hop, pojawia nam się rotacja w naszym ciele i odstawiam prawą nogę hop do boku. I w ten sposób powstaje pozycja promenady. Jeszcze raz. Czyli jesteśmy panowie, prawa noga z przodu, dziewczyny lewa noga z tyłu i lewa noga do przodu, krzyżuję i rozkręcam nogą prawą do tyłu. Hop, jestem w takiej pozycji. Czyli moja góra jest zrotowana hop do przodu, moje stopy patrzą do boku. I w ten sposób nauczyliśmy się już bardzo podstawowych kroków tanga. Kolejna część to jest domknięcie, czyli zamknięcie naszej pozycji promenady. Czyli znajdujemy się hop w tej pozycji, tutaj gdzie skończyliśmy i bokiem idąc, hop, tutaj w kierunku mojej ręki, lewa noga, Prawa noga, lewą odstawiam do boku, łączę. I to jest koniec naszej krótkiej choreografii. Jeszcze raz pokażemy, czyli w pozycji promenady, hop, za moją ręką lewą, hop, lewa do przodu, prawa do przodu, lewa do boku, hop, łączę moje rączki. Spróbujmy teraz jeszcze raz zatańczyć od samego początku, czyli panowie zaczynają lewą nogą do przodu, dziewczyny zaczynają e, prawą nogą do tyłu. I lewa, prawa, lewa krzyżuje, prawa rozkręca. Ok? Jeszcze raz od samego początku. I lewa, prawa, lewa krzyżuje, prawa rozkręca. I druga część, lewa do przodu, prawa do przodu, domknij, domknij. Ok? Spróbujemy teraz w troszkę szybszym tempie, od samego początku, bez stopu. pięć, sześć, siedem i lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, dołóż. Mamy nadzieję, że i z tą choreografią poradzicie sobie równie szybko. Czekamy na odzew od Was, czekamy na filmiki. Pokażcie nam, jak radzicie sobie z tą choreografią, z tanga, a my postaramy się przygotować do Was jak najszybciej nowy zestaw kroków, nowego tańca. Zostańcie z nami, do zobaczenia.